Cześć, wracam z testem. Dzisiaj przedstawię Wam latarkę marki Nicron, model N siedem. Jak widać, latarka, przycisk. Jeszcze raz włączamy. Teraz stroboskop, trzeba nacisnąć i przytrzymać. Kolejny raz to jest S O S. Kolejne naciśnięcie znowu wyłącza. Taka dziwna pętla. Mamy klipsa. Latarka bardzo prosta i bardzo mała. Jeśli chcecie mieć porównanie do wymiarów, no nie wiem, czy tutaj widać ten pierwszy centymetr, ale latarka cała długość jest około jedenastu centymetrów. No może ten. O, i to jest tak zwana łamana dioda L E D Samsunga, yy, zasilana z baterii albo z akumulatorka. Ja mam niestety baterię, nie mam takiego akumulatorka, bo tu wchodzi akumulatorek C R czternaście pięćset, czyli czternaście milimetrów średnicy, pięćdziesiąt milimetrów długości. Magnetyczny, magnetyczna końcówka. Tutaj nie ma żadnego przełącznika, to jest proste obejście obwodu z minusa, leci tutaj po obudowie i tak latarka działa. Zresztą zobaczycie sobie w środku, jak wygląda. Jest gumowa uszczelka, jest bateria. Na baterii tylko dwieście pięćdziesiąt lumenów. Jak załatwicie sobie akumulatorek, to jest aż sześćset w trybie high i sto trzydzieści w trybie low, a tutaj jest dwieście pięćdziesiąt w trybie light, w trybie high na baterii i czterdzieści bodajże lumenów w trybie low. No, stroboskop i tryb S O S działa na najwyższym trybie, czyli na high, czyli tyle samo lumenów. Zresztą bardzo fajna latarka. Podoba mi się to, że można ją złamać. Jest bardzo mała. Nie wiem, będzie widać, na, jeśli chodzi o wymiar. No, jedenaście przecinek dwa milimetra długości. Średnica yy, w największym miejscu, czyli tutaj zaraz przy tym, przy lunecie, to jest dwadzieścia cztery milimetry, a ogólnie ma tak po przekątnej chyba dwadzieścia jeden, może dwadzieścia dwa milimetry. No tak czy owak jest super mała latarka. Dokręcone. No nie mam, nie pokażę Wam, jak działa magnes, ale opowiem Wam trochę na temat specyfikacji latarki. Jeszcze sobie raz włączymy.
Dioda L E D Samsunga. Klips sobie można przekładać dowolnie, jak komu pasuje, z tej czy z tej strony. Dobra, trochę na temat specyfikacji. Marka Nicron, model N siedem. Dual Fuel, czyli można zasilać i z jednej baterii o rozmiarze A A, a także z akumulatorka o rozmiarze C R czternaście pięćset, oczywiście w technologii litowo-jonowej. Tutaj zresztą macie porównanie. Dwie godziny pracy, a nie wiem, chyba tyle nawet nie, nie, wyci-, nie wiem, czy wyciągnie tyle na akumulatorku, pewnie w zależności od tego, od pojemności. Odporna na upadki, odporna na zalania, niestety nie na zanurzenie w wodzie, także nawet jeśli Wam wpadnie w wodę, to należy od razu wyciągnąć ją z wody, dwa, wyciągnąć akumulatorek lub baterię. Jeśli chodzi o długość słupa światła, no to w zależności od użytego ogniwa macie albo sześćdziesiąt trzy metry, albo sto dwadzieścia sześć. Barwa też się zmienia. Ona w tym momencie jest bardzo ciepła. Pewnie przy mo-, większej mocy żarzy się bardziej na jasny kolor, czyli bardziej w, w stronę białego odcienia. Klips oczywiście. Twist head. Można ją skręcić o dziewięćdziesiąt stopni. Tutaj macie opisane tryby. Tutaj normalnie jak włączacie przez naciśnięcie, to od razu przełącza się na high, potem na low i aż do off. A jak żeby uruchomić stroboskop i S O S, trzeba najpierw ją włączyć, przytrzymać przez dwie sekundy przycisk wciśnięty i przełączy się na tryb stroboskopu, potem po naciśnięciu, e, przełączy się na S O S, a potem do power off i cykl zaczyna się od nowa, to już w zależności. Tak, e, dioda Samsung White L E D Light. Nie ma ogniwa ani baterii w zestawie. Zakres działania to jest od półtora do czterech voltów, zatem chyba na akumulatorku jeden, nie wiem, muszę przetestować, mam akumulatorki takie w, w rozmiarze A A, ale kurczę, gdzieś mi się zapodziały, muszę przetestować, czy pójdzie na tym. Pewnie będzie świecić słabiej, albo w ogóle nie będzie świecić, zobaczymy. No. Materiał aluminium, pewnie lotnicze, waga samej latarki bez niczego to jest pięćdziesiąt sześć gram, po prostu super. Latarka mi się bardzo podoba w porównaniu do Clarusa, robi też super wrażenie. Zwłaszcza jeśli chodzi o wymiary. No kurczę, no jak widać, Długość palca, no <laughs> może dwie, dwie. O, są mi wymiary. Długość sto dwanaście milimetrów, czyli jedenaście przecinek dwa centymetra. Max diameter, czyli tam, że fi dwadzieścia jeden milimetrów, no to chyba tutaj w tym, w korpusie pośrodku, gdzie jest ogniwo, bo tutaj jest dwadzieścia dwa, a tutaj jest dwadzieścia cztery. No ale y, temperatura działania i przechowywania od minus dwudziestu stopni do siedemdziesięciu stopni Celsjusza. Znaczy działania do pięćdziesięciu. Nie wiem, jeszcze nie zdarzyło mi, żeby się nagrzała. Tutaj macie coś na temat, ile będzie działać na tym, na trybach high w przypadku baterii i akumulatorka, ale nie brałbym tego zbytnio na poważnie, bo w przypadku ten akumulatorka to wszystko zależy od jego pojemności. No, tak czy owak na sześciuset lumenach powinno świecić co najmniej godzinę. Na trybie low dwie. I aha, to z tyłu było podane na trybie low. No to ma to sens, no. Słup światła, macie barwę. Wodoodporność się nie zmienia, w sumie nie musieli tego podawać. Nie jest wodoodporna, jest odporna na zachlapanie i na kurz, ale nie można jej zanurzać w wodzie. Powiem tak, latarka super wrażenie robi. Jeśli chodzi o cenę, nie powiem Wam, ja zamówiłem ją na Amazonie, cudem mi się udało. Do Polski normalnie nie wysyłają, trzeba by się skontaktować z producentem albo ze sklepem i się dogadać. Super, naprawdę super latareczka. Jak tylko dorwę ogniwo, to przetestuję, bo niestety nie da się, większe nie wejdzie. Maksymalnie co by można było wsadzić to piętnaście milimetrów średnicy, ale nie ma się sensu w takie bawić. Najlepiej jest sobie kupić to ogniwo czternaście pięćset i na nim sobie po prostu działać. No. I tak wygląda zestaw. To przychodzi latareczka w pudełeczku, nic więcej. Pudełeczko jest takiej wielkości jak latarka, żeby tylko się zmieściło. Są dwie etykiety. Jest jeszcze w zestawie dodatkowa uszczelka. Nie mam pudełka ze sobą. No ale co? Nie, nie wszystko w życiu można mieć. No. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. Już w poniedziałek kolejny test latarki. Inny model mi przyjdzie i coś Wam ciekawego nagram. Trzymajcie się, hej!